Dzień dobry, witam serdecznie. Marzena Gwoździk Z miłością do życia. Dzisiaj a, chciałabym z Państwem porozmawiać, moi drodzy przyjaciele, jak pokonać raka mentalnego i fizycznego. I teraz tak na początek cykle w życiu człowieka. Pokonać raka. Hmm. Jeszcze raz witam wszystkich Państwa serdecznie i zaczynam przygotowywać serię krótkich materiałów, które wpłynęły na uzdrowienie moje z jednego z najgorszych wrogów, jakie mogą być, naszego mózgu, nowotwór złośliwy układu nerwowego w mózgu skąpodrzewiak, który udało mi się z pełną świadomością pokonać. Był i jest to dla mnie wyjątkowy i szczególny czas rozwoju mojej świadomości, programowania mojej podświadomości, zaczynając ten proces oczywiście od poznania siebie, mojego ja i mojego ciała oraz dodatkowo podpierając się medycyną kwantową i koncentratami roślinnymi z najwyższej półki. I tym oto sposobem jestem w pełni zdrowa, szczęśliwa, pełna energii i posiadam otwartość serca do dzielenia się z tym, aby pomagać innym istotom, które są w trakcie doświadczenia różnych wyzwań życiowych, bo przecież jest samo, to jest samo nasze cudowne życie, tu i teraz. I tak na początek powiemy sobie o cyklach w życiu człowieka. Dla przykładu, od pierwszego do siódmego roku życia to jest nasze dzieciństwo. W tym okresie pierwszym opanowujemy właśnie ciało, uczymy się chodzić i mówić. Na ten okres a, przypada pierwsza faza oporu w nas, w czasie której odkrywamy siebie jako samodzielną istotę. Teraz w wieku pomiędzy ósmym a czternastym rokiem życia jest fizyczny rozwój. W tym czasie pierwsze miejsce zajmują fizyczne przeobrażenia. Wraz z jego końcem powinniśmy przygotować ciało na wkroczenie w trzeci okres. A jest to okres od piętnastego do dwudziestego piątego, do dwudziestego pierwszego roku życia. Jest to psychiczny, już wtedy następuje rozwój. W tym czasie rozwija się sposób myślenia, przekonania nasze, poglądy, poczucie odpowiedzialności, jak również nasza postawa i główne rysy naszej osobowości. Uczymy się działania w społeczeństwie i stajemy się pełnoletni.
A w wieku między dwadzieścia dwa a dwadzieścia osiem, dwudziestego ósmego roku życia, następuje już taka pewna stabilizacja. W tym okresie, moi Państwo, umacniają się nasze uczucia i na plan pierwszy wysuwa się nasza osobowość. Równocześnie stajemy się bardziej wrażliwi na wyższe umiejętności, takie jak na przykład muzyka czy sztuka. Między dwudziestym dziewiątym a trzydziestym piątym rokiem życia następuje nasza kreatywność. W tym czasie duch człowieka jest szczególnie ruchliwy. Uczymy się duchowej aktywności, imaginacji i kreowania. Zaczynamy rozpoznawać właściwą dla nas drogę i kroczyć nią. Pomiędzy trzydziestym szóstym a czterdziestym drugim rokiem życia, no wtedy już występuje humanizm. Okres ten pozwala nam w wyższym sensie rozpoznawać i doświadczać ludzkiej społeczności. Otwierają się wtedy przed nami ukryte sprawy życia i zaczynamy już rozumieć, co jest naszym prawdziwym zadaniem. Pomiędzy czterdziestym trzecim a czterdziestym dziewiątym rokiem życia, no zaczyna się, pojawia się filozofia. Nasze filozoficzne spojrzenie na życie otwiera nam zupełnie nowy świat. Budzą się nowe ideały, które to <laughs> stają się naszymi celami w życiu. Stawiamy sobie nowe priorytety, zaczynamy uwalniać się od materialnego świata i zwracamy się ku sprawom duchowym. A pomiędzy pięćdziesiątym a pięćdziesiątym szóstym rokiem życia religia. W tym czasie uwalniamy się od dotychczasowych ambicji. A co robimy? Zauważamy obniżenie się znaczną tych wita-, witalnych, e, sił ciała i nie możemy już tak jak łatwo sprostać, słuchajcie, chorobom i różnym wysiłkom, to skłania nas do jeszcze większego zwrócenia się sprawom, ku sprawom duchowym. Pomiędzy pięćdziesiątym siódmym a sześćdziesiątym trzecim rokiem życia, a to zaczynamy, pojawia się u nas już żyjąca dusza. W tym okresie zaczynają się zmniejszać również duchowe możliwości, co rozumiemy jako wezwanie do rozwijania umiejętności duszy. Ciało i jego intelekt stają się dla nas narzędziami naszej duszy. Zaś między sześćdziesiątym czwartym a siedemdziesiątym rokiem życia a powstaje duch, staje się już widoczny. Uduchowiliśmy nasze ciało i całkowicie kończymy wtedy ucieleśniać naszego ducha. Czas, który nam pozostał, służy tylko temu właśnie celowi. I tak na samym początku zaczynamy od duchowego oczyszczania, które ja uczyniłam. Zaczynamy od wewnętrznego wyciszenia, od medytacji, której założeniem jest do tego otwarte połączenie z wyższym naszym ja.
Często jest ono jednak zablokowane. I tak właśnie było i również w moim przypadku. I tak jeśli medytacja przynosiła, przynosi mały lub żaden rezultat, oznacza to, iż nie stworzyliśmy odpowiednich warunków do spełnienia się prośby. A najważniejszym założeniem jest duchowe, proszę Państwa, oczyszczenie, które otwiera duchowe nasze połączenie z naszym wyższym ja. A zatem, moi drodzy przyjaciele, hmm, powodzenie medytacji jest więc zależne od dokładności przeprowadzenia duchowego naszego oczyszczenia. Dla przykładu, połączenie może być zablokowane przez to, przez wewnętrzną dysharmonię. Powodem tego może być na przykład fakt nieakceptowania siebie samej, samego lub też swojej sytuacji życiowej. Drugim powodem może być świadome lub podświadome poczucie winy. Trzecim powodem może być na przykład błąkające się mocno naładowane energią kompleksy. Są to źle, słuchajcie, przyporządkowane wspomnienia i niższe ja źle je połączyło i wydaje się, iż mogą roz, po prostu rozładować się bez konkretnego powodu. Wielu ludzi cierpi na chroniczne zmęczenie, ponieważ kompleksy te systematycznie ładowane są nową energią, w związku z czym danemu człowiekowi brakuje jej do wykonywania codziennych właśnie zadań. I tak, moi drodzy przyjaciele, gdy przy pomocy wyższego ja usuniemy owe kompleksy, wtedy będziemy dysponować nie tylko większą ilością energii, ale również nie będziemy musieli już codziennie ładować ich nową energią. To da nam, to da wam i mnie, każdemu z nas, moi kochani, poczucie świeżości, gotowości do działania. Ale jeśli jednak blokady jeszcze występują, wtedy to codziennie należy prosić wyższe ja o ich usunięcie celem otwarcia połączenia. Trzeba wtedy, a w cudzysłowie oczywiście, spłacić wewnętrzne długi i dzięki temu uwolnić się od poczucia winy, które uniemożliwia nam skuteczną medytację. Jeśli niższe ja ma uzasadnione lub urojone poczucie winy, wtedy nie ma odwagi stanąć przed wyższym ja. Nie próbuje nawiązać z nim absolutnie kontaktu. Jednak pamiętajmy również, że także średnie ja może być obciążone poczuciem winy, w związku z czym nie jest w stanie tworzyć jasnych i przejrzystych form myślowych prośby.
Pamiętajmy o tym, żeby codziennie prosić. Pamiętajmy, codziennie prosić o ochronę i przewodnictwo, aby czynić właściwe rzeczy i nie stwarzać nowych przeszkód. Oczywiście nasze fiksacje, jak ja to nazywam a, <laughs> żartobliwie, fiksum, dyrdum i kompleksy, można usunąć również za pomocą medytacji lub też po, no po prostu do powrotu do sytuacji, która spowodowała blokadę. W związku z tym zapytaj siebie w czasie medytacji, kiedy nie opracowałeś lub nie przeżyłeś ważnej sprawy, albo gdzie znajdują się naprężenia. Możesz także poprosić niższe ja, aby ci pokazało obraz przyczyny blokady. Jeżeli masz problemy na przykład z nerkami, wtedy niższe ja czuje się brudne. Natomiast w przypadku kłopotów z woreczkiem żółciowym masz prawdopodobnie do czynienia z napięciami, które związane są z czym? Z jakimś człowiekiem znajdującym się w twoim otoczeniu i tak dalej. Moi drodzy przyjaciele, za blokady odpowiedzialne jest zawsze nasze ja lub średnie ja. Nigdy nie jest za to odpowiedzialne wyższe ja. Nigdy. Ono bowiem nigdy blokad nie powoduje. Dlatego też usunięcie ich musi być zainicjowane przez nasze i średnie ja. Wyższe ja może skutecznie pomóc w tym procesie, jeśli je oczywiście o to poprosisz. Dlatego pamiętajmy też, że bardzo ważna jest codzienna prośba o przewodnictwo, ochronę i pomoc. Możesz również poprosić wyższe ja o pokazanie ci, co powinieneś robić, by usunąć blokady i ponownie otworzyć połączenie z nim. Tylko i tylko i wyłącznie wyższe ja posiada wiedzę i <laughs> wgląd w to, co powinieneś robić, co powinieneś, co powinnaś robić, aby dokonać duchowego oczyszczenia. W tym celu musisz oddać do dyspozycji wyższego ja wymaganą ilość energii. Nawet wtedy, gdy nasze połączenie jest zablokowane, prośba o pomoc w duchowym oczyszczeniu osiąga wyższe ja, które to nie będzie ociągało się, nie będzie się ociągało z szybkim i skutecznym pospieszeniem nam z pomocą. Na dzisiaj <laughs> uważam, że naprawdę wystarczy informacji, a następnym razem opowiem Wam, jak uwolnić się od winy. To zajęło w moim przypadku trochę czasu, lecz udało mi się tego dokonać w pełnym szczęściu. Dziękuję wszystkim Państwu i zapraszam do komentarzy, subskrypcji i naszej wzajemnej współpracy. Przytulam wszystkich Was do serca, z miłością do życia, Marzena G.